Cukinia. O. Pierwszy dzień lata. Topinambur, czy jak to się tak nazywa. Pokazywałem. Tutaj rośnie. Jak on się nazywa? Zaraz przeczytam. Tak, go przeczytam. Tutaj jest kalafior. A, kalafior. Kalafior. Rozrósł się rabarbar. Nic nie wychodziło z niego. Się wreszcie rozrósł. O. Posadzony melon. Muszę go podlać. Nie wiem, czy coś z niego wyjdzie. Agrest. Krwawnik biały, różowy. Co to jest? Ktoś się pozawijał. Tutaj o. Dobra. Tutaj jest żywokost. O, no się rozsiewa. Waleriana mała, siedmiolatka. Tutaj jest taki skalniaczek. Żagwin. Coś go dręczy. Nie wiem, czy wyjdzie. Ten szpinak na nasiona. Dwa kalafiory. Brzoskwinka chorowała. Tutaj też kalafiory i te brokuły. Tu nowa sałata. Te na nasiona. Galilardia. Mhm. Tu róże. To jest róża wielkokwiatowa. To jest to jest roza Fabulon Nationale pomarańczowy, bukietowa pachnąca. O, bukietowa pachnąca. Tu następną różę taką z Biedronki kupiłem kiedyś. Ona była zagłuszona. Może odchoruje i odejdzie. Tam jest tojad niekwitnący. Ta róża pienna. Borówka amerykańska.
Jak tam winogron pocięty. Trzeba wyłamywać. Chyba będzie zbiór. Przekwitnięte. Naparstnice. Drugi winogron, który tutaj się rozrasta. Lilia ładna. Winna. Żurawka dalej. Cynie, suchołuski, haber wielkowuskowy. Tutaj Lincoln, nie, Lincoln. Lincoln przekwita. Dwie następne będą. I Chopin już też przekwita. Ach, nie pachnie. Dwie różyczki. O, duże. Nagietki. Tam są róże białe. Trochę chorują. Maki. Szałwia przekwitnięta. Romany. Maliny. Ogórki. Koniec truskawek, zaczynają się maliny. Maliny. Koniec truskawek. Truskawki. Maliny. Dziurawiec. Dziurawiec. I nagietki. Maki.
Czereśnie.